Witajcie kochani, zapraszam Was dziś na kolejny tutorial. Tym razem będzie to urodzinowa kartka w formacie A sześć wykonana z resztek papierów z kolekcji. W projekcie wykorzystam granatowe bazy A sześć od GoatBox. Mam też fragment granatowego arkusza. Kolekcja Spphire Days od Scrapandme. Tak naprawdę korzystam tutaj z resztek tej kolekcji. Elementy do wycinania, napisy od Craft O'Clock, tekturowe. Ja tutaj wybrałam napis Moc Życzeń, papierowy kwiatek, puder do embossingu od Agaterii w kolorze jeansowym, tekturki anemone, tusz do embossingu, sisal. I ja mam tutaj jeszcze tusz przygotowany niebieski, ale w sumie ostatecznie z niego nie skorzystałam. Mam tutaj bazę granatową. Pomyślałam, że stworzę coś tym razem na kolorowej bazie. Ostatnio dużo tworzyłam kartek z kolorem czerwonym, jakoś tak stwierdziłam, że niebieski będzie doskonałą odskocznią, a więc zdecydowałam się tutaj na tą kolekcję Scrapandme. Ale pomyślałam, że kurczę, mam dużo takich ścinek, które fajnie można wykorzystać, niekoniecznie zużywając i ciąć kolejne arkusze, które mogą się później przydać do jakiegoś większego projektu, więc postanowiłam, że wykorzystam tutaj właśnie ścinki do stworzenia tej kartki. I właśnie baza A sześć jest taką idealną bazą, na której można fajnie wykorzystać takie mniejsze kawałki. Tu wykorzystałam takie dwa większe fragmenty z kolekcji, które gdzieś mi tam zostały. I tutaj właśnie na oklejenie bazy wykorzystałam fragment wielkości dziesięć przecinek trzy na czternaście przecinek sześć. Później mam jeszcze taki większy w wymiarze jedenaście i pół na piętnaście na dziewięć, tak mniej więcej, na oklejenie pudełeczka. No i tutaj kartkę okleiłam sobie tą pierwszą warstwą w takie drobniutkie kwiatuszki. Kolejna warstwa zajmuje tak naprawdę na szerokość mniej więcej dwie trzecie szerokości bazy. I docięłam to tutaj z fragmentu, który mi został. Tak naprawdę nie miałam tutaj możliwości przycięcia tego szerzej, ale pomyślałam, że fajnie będzie tak troszkę asymetrycznie. I tutaj właśnie jest ten arkusz taki gładki. Żeby oddzielić troszkę te bazy i dodać kontrastu, podłożyłam ten granatowy fragment, który przycięłam sobie mniej więcej, tak wiecie, dwa trzy milimetry większy i na długość, i na mm, szerokość, żeby tak delikatnie tutaj właśnie te warstwy oddzielał.
Teraz zanim skleję sobie tutaj te kolejne elementy, wybrałam sobie tekturkę. Znalazłam gdzieś w moich zapasach taki zestaw tekturek Anemone w formie kółeczek nachodzących na siebie różnej wielkości i pomyślałam, że kurczę, fajnie to może wyglądać, jakoś połączyć może z tymi kółkami, które są właśnie do wycięcia na okładce, ale ostatecznie z tych kółek zrezygnowałam, bo wydały mi się te wycięte z okładki wydały mi się zbyt duże tutaj w porównaniu do tego formatu i do całej kompozycji, którą stworzyłam. No ale i tak tekturkę wykorzystałam. Zembosowałam ją sobie pudrem do embossingu od Agaterii w kolorze jeansowym. Jest to w sumie dość nowy kolor, który niedawno został wprowadzony. Bardzo fajny, taki ciemny niebieski wychodzi i on tutaj właśnie idealnie mi się wpasował do odcienia bazy, z której korzystam. Fajnie się tutaj te kolory zgrały. No i ponieważ tutaj papier jest taki dość jasny, ta tekturka też się tak fajnie odbijała, nie? Tutaj między tymi jasnymi kwiatami, jasnymi elementami. Tekturka już zembosowana i teraz będę przechodzić tutaj już do sklejania całości. Zobaczcie, tutaj ten format jest dość mały tak naprawdę. Wiele na nim nie trzeba. Fajnie można tutaj wykorzystać właśnie ścinki, które gdzieś nam zostały z jakichś większych projektów. No ale też wykonanie takiej kartki jest dość szybkie, tak? Bo tutaj jednak nie musimy jakoś mega dużo dodawać. Także pół godzinki tak naprawdę i projekt był gotowy. Tutaj oglądacie film w troszkę przyspieszonym tempie. No ale mimo wszystko e, zajęło mi to gdzieś około pół godziny. E, także taka też kartka na szybko, jeśli ktoś, wiecie, coś zamówi na ostatni moment albo gdzieś e, przypomni nam się, że kurczę, za chwilę idziemy na jakąś imprezę, urodziny czy coś, to taka szybka karteczka. I tutaj tą warstwę, drugą kartki podkleiłam sobie na dystansie, używając tutaj kółeczek dystansowych. Tutaj nie musimy używać dużych kawałków do dystansowania, jakiejś birmaty czy czegoś. No tutaj ten format jest mały, więc tu kółeczka sprawdzą się idealnie. I teraz spróbuję sobie jakoś mniej więcej ułożyć tą kompozycję, jakby ona miała wyglądać. Nie mam tutaj już też zbyt dużo tych elementów. W większości tych wycinanek zostały mi właśnie te większe takie kompozycje, więc próbuję sobie z nich tu jakoś ułożyć coś, żeby nie zbyt tej kartki, wiecie, żeby to nie było zbyt masywne w porównaniu z formatem kartki, nie? Wiecie, o co chodzi, żeby ta praca wyglądała lekko. Chociaż tutaj i tak kolorystyka jest delikatna w miarę mimo tego granatu użytego. A kwiaty są w takich jasnych niebieskich odcieniach, więc mimo to ta kartka i tak będzie wyglądała dość lekko.
Mam tutaj też takie kółeczko wycięte właśnie z tego kwiatowego tła. To mi zostało gdzieś tam z jakiegoś innego projektu, sobie wycięłam, ale w końcu go nie użyłam. I tutaj idealnie mi przypasowało. No kółeczko do tych kółek, które mam z tekturki, fajnie się to zgrało kształtami. I te kółeczko jest taką moją tutaj teraz powiedzmy bazą tej całej kompozycji. Na nim buduję tutaj kompozycję z kwiatów, używając gdzieś tam jakichś większych, mniejszych elementów. I oczywiście staram się, żeby tą kompozycję rozciągnąć, tak wiecie, w górę i w dół, nie? Kolejne elementy sobie doklejam, czy na kółeczkach, czy już tutaj właśnie na płasko. I ten duży kwiatek, taki główny element całej tej kompozycji. Ale zanim go przykleję, podkleję sobie tutaj jeszcze granatową wstążkę. Ona też jest w odcieniu takim idealnie pasującym do tej bazy. Mogłam dać jasną, ale pomyślałam, że ta ciemna wstążka tutaj fajnie skontrastuje z tymi jasnymi papierami. No ponieważ baza nie jest tu jakoś bardzo mocno widoczna, nie? Jest zaklejona. Także tutaj ten granat troszeczkę tak podkreśli ta wstążka granatowa, ten granat bazy. O tak. Wybaczcie mi, troszkę mi się język plącze, ale tak dawno nie nagrywałam w sumie tutoriali, miałam trochę przerwę tutaj pod koniec roku i teraz no muszę się znowu przyzwyczaić do mówienia tutaj do Was, ale mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. I teraz troszeczkę sizalu. Nie daję go też za dużo. No całość tutaj jest dość lekka, także też nie chcę, żeby ilość tego sizalu przytłoczyła tutaj pozostałe elementy, no ale jednak go daję, bo on zawsze fajnie troszeczkę wypełni tą przestrzeń. Przyklejam kwiatek, no i mój napis. Napis umieszczę na kółeczku, które wcześniej przyklejałam, bardziej z prawej strony. Ponieważ te kwiaty, które nachodzą na kółeczko wycięte z kolekcji, one są też przyklejone na dystansie. Dlatego tą tekturkę z napisem podkleiłam sobie kawałeczkiem birmaty, żeby troszeczkę podnieść go do góry, żeby, wiecie, nachodząc na te kwiaty, on się nam nie wyginał, tylko był przyklejony prosto. No i właściwie moja kartka jest już gotowa. Ja tam miałam jeszcze przygotowany tusz, ale ostatecznie stwierdziłam, że w sumie nie będę go używać, bo to jest jeszcze troszkę inny odcień niebieskiego. Poza tym ten granat tutaj fajnie odcina te jasne papiery użyte do tła, więc tutaj uznałam, że tusz jest jednak zbędny.
Do mojej kartki, do kompletu wykonałam oczywiście pudełeczko, korzystając tutaj również z bazy GoatBox. Ono jest bardzo proste do złożenia, nie wymaga klejenia, także tutaj tylko zbigowałam sobie rogi, poskładałam, zajęło mi to minutkę, no może dwie, nie więcej. I w sumie pudełka już jako tako mocniej nie ozdabiałam. Ja lubię, jak pudełka są dosyć gładkie, chociaż zdarza mi się zdobić je dość mocno, no ale to już raczej staram się od tego odchodzić, bo gładkie pudełko jest też, wiecie, łatwiejsze później do przechowywania, no ale robiąc kartki na zamówienie, no to wiadomo, jeśli ktoś sobie zażyczy zdobione pudełko, no to coś tam mm, ozdabiam na nim, tak? Tutaj jedynie sobie tą bazę okleiłam kawałkiem. On jest ciut węższy niż e, powinien być e, na ten wymiar, który Wam wcześniej podałam. No ale ponieważ korzystam z resztek, to uznałam, że w sumie nie wygląda to źle. Te marginesy w koło są mniej więcej równe, e, więc tutaj już nie kombinowałam dalej, tylko przewiązałam wstążeczką i mój projekt jest gotowy. Także taka szybciutka karteczka z resztek. Myślę, że fajnie tutaj przy tym formacie można właśnie ścinki papierów wykorzystać i zachęcam Was do wykonania takiej właśnie kartki. Dziękuję Wam bardzo za dziś i do usłyszenia wkrótce.